Witam Was w codziennym dzieleniu. Dzisiaj cytat z Ewangelii mnie dotyka. Dotyka mnie dokładnie Mateusza 5, 19. I ten cytat brzmi następująco. Ktokolwiek więc zniósłby jedno z tych przykazań, choćby najmniejszych, i uczyłby tak ludzi, ten będzie najmniejszy w Królestwie Niebieskim, a kto je wypełnia i uczy wypełniać, ten będzie wielki w Królestwie Niebieskim. Podoba mi się to, że Jezus jak już naucza, to naucza dosadnie, mówi trudne treści, ale w sposób bardzo klarowny. I to są takie strzały, że tak naprawdę niewiele tutaj trzeba komentować. W dzisiejszej dobie Facebooka, Instagrama, TikToka i wszelkich różnych innych mediów społecznościowych wszyscy jesteśmy nakręcani do tego, by rzeczywiście <laughs> unosić się coraz bardziej, bo lepsza profilówka, bo lepszy filmik, bo lepsze to, lepsze tamto. I możemy wpaść w taki wir właśnie takiego mylnego spojrzenia, myślenia, co to znaczy być wielkim. W oczach świata wielkim to znaczy być cenionym, chwalonym, oklaskiwanym, mieć wiele lajków, mieć wielu przyjaciół, wiele subów na YouTubie i tak dalej. Oczywiście zależy, co tam się promuje na tym swoim kanale czy na swoim Facebooku. Wiadomo, jeśli ewangelizacyjne rzeczy, to chwała Bogu. Gorzej, jeżeli się po prostu wstawia coś, co jest żenadą i później wszyscy to lajkują, chlubią i w ogóle. Do czego dzisiaj zmierzam w tym dzieleniu? Mianowicie poprawne ustawienie sobie tego, co ma znaczyć wielkość według tego ujęcia Chrystusowego, to znaczy, że ty jesteś wielki, bo wypełniasz przykazania i uczysz innych wypełniać przykazania. Czyli z jednej strony jesteś uczniem Jezusa i tworzysz uczniów. I Jezus cały czas w Ewangelii, cały czas w Słowie do tego zmierza, aż w końcu w puencie Ewangelii, w tym zakończeniu powie: idźcie i nauczajcie wszystkie narody, udzielając im chrztu w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego.
A poza tym to porównanie, małym jest ten, kto zmienia przykazanie, zniósłby jedno z tych przykazań, wielkim jest ten, który uczy je wypełniać, wszystkie przykazania. Przychodzi nam z pomocą też święty Jakub apostoł, bo jak czytamy w drugim rozdziale u Jakuba, w 10 wersecie, choćby ktoś przestrzegał całego prawa, a przestąpiłby jedno tylko przykazanie, ponosi winę za wszystkie. Innymi słowy, no niewiarygodny jest ten człowiek, który po prostu spełnia niby wszystkie przykazania, ale tak, a tu sobie poluzuje. Zobaczcie, jeżeli byśmy mieli nawet swoje dzieci posłać do takiego nauczyciela, który generalnie dobrze uczy, jest super, ale na przykład jest w jednej kwestii tutaj niezgodny z naszymi poglądami, to najchętniej byśmy takiego dzieciaka odciągnęli od takiego nauczyciela. No przepraszam bardzo, ale ten pan nie będzie cię uczył. <laughs> Ta pani nie będzie cię uczyła. Byśmy takiego nauczyciela nie rekomendowali nawet. I jest coś takiego. Bo jeżeli jesteś fair, to jesteś fair we wszystkim. I Jezus chce mieć takich nauczycieli. Dlatego mówi też, że ani jedna kreska, ani jota w prawie się nie zmieni. Myślę, że dzisiaj warto poprosić Ducha Świętego o taką predyspozycję, że cały czas jesteś na fali i cały czas nauczasz i cały czas nauczasz zgodnie, jak Jezus każe. Duchu Święty, dziękuję Ci za to, że Słowo Jezusa pobudza mnie do tego, by być dobrym uczniem i dobrym nauczycielem dla innych. Bądź uwielbiony, Duchu Święty, w tym, co odczytuję dzisiaj przez tę Ewangelię i bądź uwielbiony w tym, jakie Ty masz plany względem mnie jako tworzącego innych, jako uczniów Jezusa. Daj, abym potrafił wypełniać przykazania i uczyć je wypełniać. Wtedy rzeczywiście jestem wielki w Królestwie Niebieskim. Kochani, dziękuję Wam za to spotkanie ze Słowem, za tą wspólną modlitwę do Ducha Świętego. I w komentarzach zapraszam Was dzisiaj do tego, aby podzielić się taką refleksją, co udało mi się zrobić, gdy chodzi o to tworzenie uczniów w ostatnim czasie. Może podzieliłeś się z kimś jakimś pięknym świadectwem, może nauczyłeś kogoś o Bogu, o wierze. Co to było? Czego nauczyłeś kogoś? Podzielmy się właśnie takim konkretem, a aktem strzelistym dla nas krótką modlitwą do powtarzania w ciągu dnia niech będzie: Jezu, chcę być Twoim uczniem, albo Jezu, pomóż mi tworzyć innych jako Twoich uczniów. Pomóż mi tworzyć uczniów.
Do zobaczenia w kolejnych filmikach. Dzięki za dziś. Trzymajmy się Jezusa. Pamiętajcie, że Pan Bóg was bardzo mocno kocha. Niezależnie co w waszym życiu się dzieje, to i tak jest blisko was. Bóg mnie kocha. Do zobaczenia. Pa.